Dzień dobry, moim i Państwa gościem jest y, doktor Katarzyna Sekścińska, ekonomistka i psycholog biznesu Uniwersytetu Warszawskiego. Y, jesteśmy na kongresie y, tutaj rynku kapitałowego w Bukowinie. Y, rozmawiamy dużo o inwestowaniu y, i ja jestem ciekawa w takim razie, jak wygląda, jaki, czy w ogóle jest profil inwestora, psychologiczny profil inwestora i jak możemy go określić.
Jasne. No, ostatnie dziesięć lat właściwie swojej kariery naukowej poświęciłam temu, żeby zobaczyć, kim jest człowiek, który chce inwestować i kim jest człowiek, który chce inwestować ryzykownie. I rzeczywiście da się nakreślić takie, taki profil, nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale taki portret inwestora składający się z rozlicznych cech psychologicznych. No i takie cechy, które pewnie każdy z nas jest w stanie zidentyfikować u siebie, a które sprzyjają inwestowaniu i sprzyjają takiemu rozważnemu inwestowaniu, czyli trochę ograniczają naszą taką skłonność do, do ryzyka bezrefleksyjnego, to z pewnością e, poziom naszej samokontroli. I to jest chyba taka najważniejsza cecha, o której zresztą ekonomiści często wspominają, e, czyli to, na ile jestem w stanie powstrzymać się przed działaniem, które krótkoterminowo miałoby nam się przysłużyć, ale długoterminowo właśnie wcale nie. A więc żeby osiągnąć długoterminowe cele. E, często idzie to w parze z takim naszym przekonaniem o, o swojej wysokiej samoocenie i o tym, jak postrzegamy siebie. No i teraz to jest trochę tak, że im lepiej siebie oceniam, tym bardziej jestem skłonna inwestować, bo tym bardziej wierzę w siebie i tym bardziej wierzę w swoje inwestycyjne kompetencje. Ale z drugiej strony, im bardziej jestem pewna siebie, tym bardziej ryzykownie jestem gotowa inwestować, no bo przecież ja dam radę. Do pary w tym idzie też to, w jaki sposób stawiamy sobie cele. Ludzie dzielą się na tych, którzy starają się unikać niepowodzeń bardziej i na tych, którzy bardziej motywowani są poprzez cele, które są wzrostowe, promocyjne. Kolejna cecha, która jest istotna w tym kontekście, to jest nasze umiejscowienie poczucia kontroli, czyli nasza motywacja. Ludzie są albo motywowani poprzez unikanie niepowodzeń, unikanie nieszczęść, czyli nie chcę być biedny, to zacznę inwestować, albo motywowani przez osiąganie celów wzrostowych, czyli przez osiąganie, osiąganie czegoś, co jest przed nimi. E, czyli na przykład chcę inwestować, żeby być bogaty, żeby mieć wymarzoną willę z basenem, czy żeby po prostu mieć zapewnioną fajną przyszłość. Inna cecha, która, która pewnie będzie dość ciekawa i, e, i dość chwytliwym tematem, jest, to jest nasze poczucie władzy. Im bardziej nam się wydaje, że mamy władzę, władzę, czyli taką kontrolę nad cennymi zasobami, no tym bardziej jesteśmy skłonni inwestować i tym bardziej lubimy ryzyko. Im większe mam poczucie władzy, tym bardziej ryzykuję, często zupełnie nierozważnie, dlatego też, że władza idzie do, w parze z takim naszym nadmiernym przekonaniem o własnych kompetencjach, ale również z nadmiernym przekonaniem o kontroli świata. Jeżeli mam władzę, to wydaje mi się, że mam władzę nie tylko nad tym, co realnie <laughs> jest pod moją kontrolą, a również na przykład nad rynkiem.
Im mam większe poczucie władzy, tym wydaje mi się, że bardziej wpływam na to, jak się zachowają akcje na przykład. Kolejna cecha to jest optymizm. Zarówno taki generalny optymizm, jak i optymizm finansowy. Jeżeli, jeżeli jestem taką z natury optymistką i, i dla mnie zawsze szklanka jest do połowy pełna, no to świat jest mój, tak? No oczywiście, że inwestować będę, bo na pewno przyniesie mi to e, założone zyski. Mogę nawet ryzykownie inwestować, no bo przecież patrząc z tej perspektywy nic mi się złego wydarzyć nie może. Ale są takie cechy, które odmieniane są przez, przez wszystkie przypadki, takie jak wiedza i takie jak dochód. Więc my psychologowie mówimy, trzeba iść krok dalej. To nie chodzi o obiektywną wiedzę, tylko o to, jak ja się z nią czuję. Oczywiście obiektywna wiedza jest ogromnie ważna, natomiast nie zapominajmy o tym, że jeżeli ja mam super wiedzę, ale jestem przekonana, że jest niewystarczająca, to nie zainwestuję. I w drugą stronę, nawet jeżeli moja wiedza jest niska, ale mi się wydaje subiektywnie, że jestem dobra w inwestowaniu, no to jestem bardziej skłonna inwestować. A ten rozdźwięk między rzeczywistą wiedzą a wiedzą subiektywnie ocenianą jest bardzo duży. To bardzo dobrze było widać w jednym z badań, które ostatnio robiłam dla Izby Gospodarczej, kiedy pytałam młodych dorosłych o to, jak oceniają swoją wiedzę na temat różnych instrumentów długoterminowego oszczędzania. No i przeciętnie podstawową wiedzę deklarowało osiemdziesiąt procent młodych dorosłych. Kiedy rzeczywiście sprawdziliśmy wiedzę, okazało się, że to jest mniej więcej między dwadzieścia a trzydzieści procent. A zatem jest dużo więcej osób, którym się wydaje, że wie, niż tych, które wiedzą naprawdę. No i dochód. Dochód tak często wspominany jako taki mocny bloker. Tak naprawdę, kiedy robi się badania i analizuje się, na ile on ma wpływ, to okazuje się, że bardziej istotne w tym kontekście nie jest to, ile człowiek nominalnie ma, tylko to, jak mu się wydaje, jak on postrzega tę kwotę. Jeżeli jestem zadowolona z kwoty, którą mam, jestem gotowa ją zainwestować. I dla jednego to będzie, nie wiem, odłożenie na koncie pięciu tysięcy, dla innych to będzie pięćdziesiąt tysięcy. I nie ma miary, która by obiektywnie powiedziała, o, od tego progu to ludzie będą inwestować. Nie. To zależy od tego, jak człowiek to postrzega i jest to dużo ważniejsza kwestia.
Czy jako ludzie jesteśmy w stanie w takim razie nauczyć się rozważnie inwestować i tutaj zachowywać właśnie te zdroworozsądkowe granice w poczuciu kontroli, subiektywnej wiedzy i tak dalej? Czy to jesteśmy w stanie na przykład zrobić samemu, czy ktoś musi nas poprowadzić?
Po pierwsze musimy wiedzieć, że to nie jest, że po pierwsze musimy być bardzo świadomi siebie. Im lepiej rozumiemy, jakie mamy cechy i w jaki sposób one oddziałują na nasze zachowania, tym większe mamy szanse coś z tym zrobić. Więc to nie jest tak, że jeżeli ja mam, jeżeli moje cechy psychologiczne pokazują, o nie, będę ryzykownym inwestorem i utopię wszystkie pieniądze, które mam, bo jestem nierozważny, to nie znaczy, że mam unikać inwestowania. To oznacza, że muszę się zastanowić, czym zrównoważyć te cechy, tak żebym mogła rozważnie inwestować. No i teraz znakomita większość cech indywidualnych, o których mówiłam, to są cechy, które sytuacyjnie da się zmieniać. A zatem jeżeli to jest tak, że mam gigantyczne poczucie kontroli i mam silne przekonanie o władzy, i to, to sprawia, że, że ja bym chciała ryzykować na maksa, To w momencie, kiedy podejmuję decyzję inwestycyjną, muszę sobie przypomnieć, kiedy mi tej władzy brakowało. Tylko po to, żeby przez tą krótką chwilę ten zasób, którym dysponuję, czyli to poczucie, poczucie władzy, na moment wygasić. Inaczej mówiąc, to co możemy robić, to możemy sytuacyjnie zmieniać nasze cechy, sprawiać, że je w cudzysłowie wyłączymy, ale również możemy trenować pewne zachowania u siebie. Tak samokontrolę da się trenować. Więc nawet ci, którzy mówią, że kompletnie nie mają kontroli nad swoim życiem i roztrwaniają pieniądze, są w stanie to wytrenować i e, osiągnąć balans finansowy.
I tym takim musimy tutaj się edukować i poprawiać swoje cechy. Państwu bardzo dziękuję za oglądanie, pani doktor bardzo dziękuję za, za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie.